I na takiej temy, jakie kto wybierze. Na duela nie chciałeś iść.
No właśnie.
Więc co ty
Jednak zawodzi
No bo nie chcę iść.
w ogóle...
coś u ciebie, nie u mnie, bo ja przynajmniej się nie boję iść duela.
Co zawodzi w twoim życiu?
O! Teraz ty?
Tak. Co, dobrałeś się i co?
Tak.
<laughs> Dobrał się i ci będzie
No dobrze.
Bardziej się zrepałem, ale
do trapa ciebie
Ja nie, ja
okej.
doprowadził.
nawet koksów nie mam.
Ja też na koksie nie jestem, tylko się zrepałem.
Ale on nie ma.
A ja w ogóle nie mam koksów.
Masz jakiś...
On nie czai.
Nie wiem.
Weź mi, rzucisz mi koksy?
Zaraz, cześć, zrepam się. Nie wiem, bo mi się naprawdę... Mnie to boli, co ty, czarny, robisz. Jeszcze się tłumaczysz, że ty masz lagi.
Combo 5 i ty grasz 6 lat?
Tak, tylko że to ty trzy razy
Dobra, rzuć mi tego koksa.
Ale stary, to ty się tłumaczysz, że ty...
latałeś.
Bo ja pot nie mam. Ja chili mam wejścia.
Gdzie ty jest?
Poczekasz chwilę?
No i tak wychodzisz właśnie przygotowany na walkę.
Zaraz na duelka pójdziemy. Tak, tak wychodzę. No.
Co, drugi raz napiszesz, że musisz ze dwóch?
Nie.
No ale widzisz, na przykład on może mieć sprawy, dla których może iść ze dwóch.
No to dobrze. No to trzeba się najpierw nauczyć orać, a nie?
No ja umiem orać.
No ale
Goń mnie, chłopie.
na przykład jeżeli ci mama mówi, że masz iść ze dwóch, to co masz zrobić? Że...
Gonisz mnie?
No właśnie.
No cóż. No i co? No i ty też orasz?
Ale dobra, mówisz, że nie umiem orać.
Ale ja od ciebie nie zorałem, to ty jesteś jednak...
Pokaż jak gonisz w takim razie.
Ale ja cię w ogóle nie gonię, bo mam cię w dupie.
No.
O, ale mocny pocisk. Dobra, idziesz tego Cube Harda, czy się boisz dalej?
Ujuju.
Stwierdziłem fakt tylko.
Dawaj na Cube Harda, ja tutaj wszystko nagrywam.
Idziesz Cube Harda, czy nie? Bo ty się boisz.
Nie, bo lagi będę miał, bo ja mam stary komputer.
No, to się tłumaczysz, tak. No, dobra, dobra.
No ale tu nie masz
No to gdybyś...
Tłumaczysz się.
lagów, a na Cube Hardzie na 1v1 będziesz miał, tak?
Tak, bo jak zaczynam grać na komputerze, to mam
No tak, ale się tłumaczy.
No, wiem,
lagi.
No tak, bo jest tak, że tak.
wiem.
Ja mówię prawdę, ale to, że mi nie wierzycie, no to sobie możecie.
No. No nie będę ci
Ale
To już mnie nie
wierzył, bo
dobrze.
obchodzi.
ty naprawdę.
Ale jak ty możesz mieć lagi?
Bo mam stary komputer na przykład i mi nie wyrabia.
Dobrze, tu nie masz lagów, tak?
Bo już tu grałem, już nie wiem od ilu? Od 2 godzin prawie.
Świetnie.
Dobrze. I to znaczy, że jak zmienisz serwer, to ci karta graficzna
Bardzo mnie się cieszy. A ja od 3 i co?
Tak.
się psuje?
Nie, ale będę miał lagi z początku.
<laughs> No tak,
To jest
Dobrze,
tłumacz się,
proste.
to ja poczekam 15 minut.
tłumacz.
Ja cię nagrywam. Cały czas.
No to sobie <laughs> nagrywaj, no i gdzie to wyślesz swojej mamie?
<laughs> Nie, ja to na YouTube'a wrzucę.
No.
No wrzuć sobie, no to najpierw sobie stwórz kanał.
Będziesz tak jak Januszek. Wyświetlenia mi zrobisz.
Tak, no to podaj swój kanał.
Powiedz mi kanał?
Nie.
No jakbyś wiedział.
Nie podawaj mu.
No podaj.
Nie podawaj mu.
No bo nie masz nawet go.
Mam kanał. Jakbyś chciał wiedzieć.
No to podaj.
No, ja już ci pokazuję kanał. Nie płacz tam.
Dziaku.
Nie pokazuj, tylko napisz kanał mi na MS, na tym czy coś.
No masz, dobra, już. Już ci daję linka do kanału. Ty jesteś głupi. Po prostu. Nie wiem, jak można być takim...
Ja.
Ja... Nie wiem. Cringe. Idziesz tego duela, czy nie?
Nie.
Czemu?
Kraj.
Jak tam twój
Bo nie chcę się.
Spłakał się.
duelek? No bo co, bo nie chcesz?
Spłakał się.
Ej, a na RGMC możesz iść na duela, bo tu już grałeś, tak?
Spłakał się. Ale co ci to da?
Ale co?
Jezus Maria, ale ty chłopie się spłakałeś.
Ale chłopie, mówisz, że masz stary komputer i jeżeli zmienisz serwer, to będziesz miał lagi.
Ty nie masz argumentów.
Okej,
To boli.
Nie.
pójdziemy na duela na RGMC.
Ta.
Ta, jak...
Nie będziesz miał lagów.
Właśnie będę miał, bo jak zmienię serwer, debilu, to chodzi mi o...
Płaczesz? Ale nie będziesz zmieniał serwera, debilu.
Nie, tylko że jakby PvP 1.16 czy tam 1.17 jest na jakby innym serwerze, ty też idioto. To nie jest jeden świat.
Ale jak...
Uj, uj. Nie, dobra, nie. Ty jesteś upo.
No on jest upo. On po prostu patrzy i się boi.
Ale ja nie wiem, jak można tak płakać.
No.
To wejdź tam i daj transmisję, ile masz FPS-ów.
On nie wejdzie, bo on ma stary komputer.
Tylko że to wy ciągle, tylko że to wy chcecie ciągle, żebym szedł na duela, a biłem się z wami teraz.
Ale... No bo chcemy ustalić, kto jest lepszy.
Ja nie muszę ustalać, ja wiem to.
No, wiesz, że jestem lepszy po prostu.
No, my też wiemy.
I płaczesz.
To ty orkę robiłeś, chłopie.
Ja się biję z innymi, ja się biję z innymi nie po to, żeby udowodnić im, że jestem nie wiadomo kim, tylko że sobie chcę udowodnić, że jestem lepszy od kogoś.
Dobrze, nikt nie pytał.
Tak.
Okej, weź mi rzuć kita sponsora.
Nie mam. Ranga mi się skończyła.
Tak. Kurde, masz koksy? W sopku?
Koksy. J. Mam 80. A co, ty nie masz elity?
80? Nie, nie mam elity.
Dobra.
Jak masz?
No to ja jak poćwiczycie, no to przyjdźcie, nie?
Ja nie mam żadnej rangi.
Stary, nie, dobra, nie, boli mnie.
Nie, dobra, nie, lecisz na YouTube'a. My sklejamy te wszystkie nagrania i chłopie...
Lecisz na YouTube'a. Pa.
Ja nie wiem.
Nie wiem.
Cię biją w domu?
<laughs> Boli mnie. Po prostu boli mnie.
Mów coś.
No dobra, spłakany pan Reksiu sobie poszedł. Ale on jest serio upo. Co chłop zrobił?
Ale on z Discorda poszedł?
No, ale ja nie wiem, on duele.
Ja to nagrałem wszystko.
Ja też. Oto ja z Oskalkiem, uuu.
Oto ja jest Steve'em. Nie wiem, jak można być po prostu takim... Dobra, nie wiem, kończymy nagrywanie. Wrzucę to na YouTube'a za chwilę. Trzymajcie się.